No i witajcie, sieję te poplony. Coś tam wczoraj yy, przyszła u nas burza. Tak nawet dosyć fajnie popadało. I co? I postanowiłem to zasiać. Nie jest jakoś tam znowu strasznie mokro. To już widać, że wsiąkło. Nawet widać, że talerzówka wyciąga już tą yy, ziemię suchą. Dałem najgłębiej jak się da talerzówkę. Nie, powiem wam, że nawet jest dolane. Całkiem przyzwoicie. Yy, I co, tam trochę wtopa, bo yy, nie popatrzyłem sobie, dzieci mi przestawiły manetkę od regulacji siłowej i tam prawie tak w powietrzu sobie szedł ten siewnik, tu dopiero się... Coś mi od początku nie pasowało, ale tu dopiero zacząłem grzebać i, i ustawiłem to na jak gdyby najgłębsze. Wyłączyłem tą regulację siłową i <clears throat> już idzie tak dosyć fajnie. No i co, siewnik się nawet nie zapycha, bo miałem obawy, że to się będzie zapychało na tych lejkach, bo tu jest słoma niezbierana. Bobiczek rozsiany wcześniej był, także talerzówka go trochę głębiej teraz przykryje, a, a na wierzch pójdzie ten yy, ta gorczyca. Postawię wam kamerę na, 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 na tutaj talerzówce, to sobie zobaczycie. Junior zasnął. Halo! Śpiochu! Już godzina spania jego, także co, stawiam wam tutaj gdzieś kamerę i sobie zobaczycie, jak to, jak to idzie. Dosyć fajnie, nic się nie zapycha. Także No i tak to idzie. Ziarna ubywa, także chyba w miarę to dosyć przyzwoicie yy, wyliczyłem. Wczoraj była burza, tak jak mówiłem, i tu mi coś chyba zaciekło. Zobaczcie, zamoczone trochę. No ale jakoś nie nalało chyba specjalnie za dużo. Także trzeba będzie tutaj dopracować te boki, bo widać, że tu się coś woda, woda tu coś podciekła. Także co? Yy, aha, jeszcze co rano sobie tutaj byłem, znaczy rano, przed chwilką. Byłem tutaj z opryskiwaczem wylać te M M-y, te bakterie na, na rozkład tej próchnicy. I jak na złość, kurczę, od razu słońce, słońce wyszło. Rano było tak fajnie pochmurno. Yy, rozlałem sobie i, i mówię od razu, trzeba to stalerzować, żeby one tutaj nie, nie wyparowały. Ustawiłem sobie na rozlewacze do R S M-u, żeby to też nie bardziej w ziemię poszło, bo to i tak będzie wymieszane teraz z ziemią, także stwierdziłem, że chyba lepiej, lepiej to będzie tymi dyszami do R S M-u puścić te bakteriozy. Muszę sobie coś popracować jeszcze nad, nad rozrzutnikiem słomy, bo zobaczcie, jak jest, kurczę, pokładana pasami po, po moim bajzonie. Tu był owies, także teraz na wiosnę nie wiem, co tu będziemy robić. Zobaczymy tą soję, jak wyjdzie. To chociaż nie, bo tu jest też taka działka odosobniona, także ta soja by tutaj została zjedzona. Zobaczymy. Dobra, także co? Yy, nawet to idzie w miarę, w miarę lepiej, nawet jak się spodziewałem. Także jeździmy sobie dalej, robię poprzeczniaka i co? I strategia jest taka, że po prostu sobie przed każdym jednym kawałkiem sobie opryskam tymi bakteriami i od razu, i od razu to stalerzuję po prostu, żeby one nie wyparowały przy tym słońcu. Choć nie wiem nawet, czy, czy nie przełożę tych prac na, na późniejszy wieczór. Zobaczymy. Ale co, te dwa kawałki sobie na razie zrobię i później zobaczymy, jak to tam będzie. Działa, na razie, hej. No i dobra, przerwa na uzupełnienie materiału siewnego, paliwa i ogólnie przestój, bo, bo co, no bo rozlewam te M M-y i jest po prostu za, za mocne słońce teraz, a, a one są dosyć wrażliwe na promieniowanie. I tak, Yy, tak sprawa wygląda. Urwał mi się ten cały, ten cały, no, mocowanie z tymi dwoma lejkami. Trochę go tam pokiereszowało, ale już to nawet poprostowałem. I mówię tak, mam chwilę czasu, yy, to może sobie spróbuję taki zastosować pomysł racjonalizatorski. Jak wiecie, planowałem ten siewnik przerobić na, na talerzowy, tylko jeszcze szukam właśnie najtańszego rozwiązania. I co, znalazłem na O L X-ie takie, takie kompletne talerz z piastą do wspawania. Yy, cena w, dużo, niedużo, no, sto pięćdziesiąt złotych. No. Jakość też taka jest dosyć marna tego, bo to nawet, nawet że się to nie chce tak swobodnie obracać, tylko są takie zacięcia. No tak, zrobione jak od, od, od siekierki. No ale niech by już było. I co? Yy, ale jeszcze inna sprawa, że tam jest... Dałem to takiemu majstrowi wiejskiemu, żeby spróbował, ile on to tam wyceni za, za coś takiego. Może wyjdzie taniej, zobaczymy. Yy, bo to wiecie, dosyć dużo tego trzeba, także, także się uzbiera tam choćby nawet po sto pięćdziesiąt złotych. To się uzbiera tam niezła kwota za te wszystkie redlice. Yy, I co, jak to planowałem zrobić? Jeszcze nie wiem, szczerze powiedziawszy, bo planowałem to ogólnie całkiem zrobić nową redlicę. Yy, ale na razie sobie spróbuję na, na jak gdyby starej tej, do starej po prostu w tym miejscu. O, dospawać tą, tą nową i zobaczymy ogólnie, jak to tam, jak to by się yy, sprawdzało, powiedzmy w takim wariancie, nawet najprostszym, nie? No bo to wiecie, wystarczy tylko wyciąć tutaj dziurę taką w tej, w tej blaszce i wspawać to i by było gotowe. Jakby się sprawdzało, no to ja wiem, może by tak to zrobił po, po, po najmniejszej linii oporu. Zobaczymy zresztą. Zobaczę, jak to się będzie tutaj kręciło. Także co, yy, tak to przyspa-, przystawiam, biorę spawarkę, yy, spawamy tutaj to tak, w ten sposób. No i zobaczymy, jak to, jak to się będzie sprawdzało. Na razie mam jedną, to znaczy kupiłem dwie, ale jedną dałem majstrowi. Yy, drugą, drugą właśnie teraz tu spawamy, no i zobaczymy, jak to tam się będzie, będzie to sprawowało. Także co? Biorę spawarkę, spawam i zobaczymy.
No i dobra, cyk, fuj, spawane. Tak to to wyszło. I co? No jak się uda, to zobaczcie, że tamta krawędź, jak gdyby oryginalna, yy, no, ta krawędź, będzie działała jak skrobak, tylko nie wiem, czy tego nie, nie za, yy, nie za mocno tutaj przyłożyłem do tego, bo to się tak ciężko obraca, ale ten talerz jest krzywy i, i zobaczcie, w jednym miejscu jest o luźno, a w drugim tak ledwo przechodzi, no ale no nic, no taka jakość, e, taka jakość tej części była. Ale dzięki temu, że tam jest mała szczelina, to może to będzie działało jako skrobak, prawda? I tu się to nie będzie e, niczym zalepiało. Zobaczymy. To jest tak w ramach próby. Dlatego co, teraz tutaj montuję, montuję tutaj rureczkę. Cyk. Tą oryginalną. I jakoś to tutaj, tutaj jeszcze rzeźbimy. Także zobaczymy. I co, nawet majster sobie na czas operacji spawania ciągnik odpiął. Także nie ma żartów. Dobra. Działamy. No i dobra. W miarę poskładane. No i co, powiem wam, że te rurki to już mnie tak denerwują, że ty, na te plastikowe nawet w sklepie nie patrzcie na to. Dobrze wam radzę. Spróbowałem sobie na takim e, peszlu. On jest gładki w środku. Oczywiście on jest nieodporny na słońce, wiem, o co chodzi, ale chciałem po prostu spróbować, czy, czy może ten peszel by nie był lepszy. On jest gładki w środku, także tu się nic nie, nie powinno zawieszać. No zobaczymy, jak, jak to będzie szło na tym, na tym peszlu. A teraz co? Yy, odjeżdżam tym zestawem i jeszcze sobie podziałam przy takim trochę, przy takiej trochę innej przyczepce. No i witajcie. Rozlewamy bakteriozy. I tak, słoneczko zaszło, także fajnie. Już sobie można na spokojnie wszystko rozlać. Później w nocy sobie to yy, stalerzuję, rozsieję te poplony i już będzie sprawa zamknięta. Rozlałem sobie, ta, ta działka jest ostatnią, którą yy, mam przeznaczoną na poplony. Także yy, ją kończę i resztę sobie chyba rozleję tam koło domu. Zostało jakieś sto pięćdziesiąt, no ze sto litrów zostanie, także tam wiele, wiele nie opryskam, ale zawsze tam coś się tą ziemię yy, wspomoże. Albo nie, zrobimy inaczej. Opryskam sobie taką nową działkę zakupioną niedawno.
Świeżą tutaj niedaleko, to już nie będę tam wiózł pod dom tego. Supów. Z tymi supami to jest normalnie porażka. Dobrze, tego nie trzeba tak pryskać dokładnie, tylko wiecie, tak aby, aby tylko było pryskane. I co wam jeszcze mam powiedzieć? W ciągu dnia też sobie coś tam pryskałem. Fajnie, że można sobie, no fajnie właśnie teraz, że mam dwa ciągniki, to jednym sobie opryskałem, a tym drugim sobie od razu to przy, przytalerzowałem, tak żeby te, te bakterie nie wyschły. No i co, pewnie zapytacie, czy warto to w ogóle stosować. Powiem wam, jak, jak nie nawozicie jakiegoś obornika, czy coś, jakichś naturalnych nawozów, to moim zdaniem warto, co przynajmniej raz. Przynajmniej raz, żeby to dobrze zaaplikować i te bakterie sobie tam później w glebie już siedzą. Jak ich tam nie wytrujemy, to, to one już tam sobie będą. Dlatego co, no co, co tam parę, ostatnio tam chyba z trzy cztery lata temu to robiłem. E, tylko oczywiście co, nie pamiętam na których działkach, ale teraz sobie przeleciałem wszystkie te, wszystkie te nowe działki sobie od nowa przeleciałem, tak żeby już były załatwione. Jeszcze może później sobie, bo tam mi zostało z dwieście litrów w tym ozerze. Teraz sobie dolejemy wody yy, do pełna, damy cukru i za jakiś miesiąc yy, kolejna partia powinna się tam namnożyć. Oczywiście takie namnażanie to jest, yy, no nie wiem, czy jak oni na to patrzą teraz. Dawniej to było normalne. Nawet yy, ja przygodę zaczynałem od jeszcze tych takich pakietów, gdzie była litra tych yy, bakterii i trzcina, yy, znaczy melasa z trzciny cukrowej, i to się po prostu do jakiegoś ciepłego, ciepłym miejscu się to stawiało. Yy, mieszało się tą, tą melasę z tymi bakteriami i to się po prostu rozmnażało. A teraz yy, już to sprzedają niby jako taki gotowy wyrób, yy, którego rzekomo nie wolno rozmnażać samemu, bo się to nie uda. No ale ja podejrzewam, że to wiecie, to jest zabieg czysto marketingowy i to jest yy, po prostu to samo, tylko że po prostu co, no, na, na gotowym produkcie no to więcej zarabiają, a, a jak były dawniej takie pakiety, pakiety zrób to sam, no to wiadomo, że każdy raz kupił i później już Już yy, sobie tam rozmnażał to samemu. Dlatego moim zdaniem tak to wygląda. Aczkolwiek mogę się mylić, nie powiem, że nie. Już każdy tam robi jak uważa. Yy, także co, składamy opryskiwacz. No i co, pryskam sobie tymi dyszami. Tymi dyszami do R S M-u, bo i tak to w ziemi, w ziemi się to zaraz wymiesza, także podej-, uważam, że jest to takie optymalne rozwiązanie. Yy, co tam jeszcze? Chyba tyle. Ile mi tam zostało tego? Ze sto litrów. Dobra, to już nie będziemy tego wieźli do domu. Opryskamy sobie tutaj. E, tam taką jedną działeczkę jeszcze mam świeżą, także tam sobie to wypryskam. No i chyba tyle na razie, także widzimy się jeszcze później może z, z ciągnika, tam z, z talerzówką. Pokażę wam, jak się ten talerz sprawuje, bo kurczę, wbrew pozorom nie jest to takie proste zrobić taką redlicę talerzową. Ogólnie to chodzi, tylko że co, yy, zapycha mi tą słomą, tak jakby od drugiej strony. Już tam później wam pokażę. Także na razie, cześć. Siemaneczko. Nie wiem, jak tam będziecie widzieć, czy w ogóle coś będziecie widzieć. Ale co, yy, kończę ten kawałek ostatni. Jest godzina, no dochodzi jedenasta. Także nie jest jeszcze źle. I co, tak sobie jeżdżę dookoła, żeby było szybciej. A to wiecie, poplony to tam nie muszą być jakoś super, super zasiane. Także sobie tak jeżdżę byle jak. Teraz sobie zobaczymy, czy się to moje kółko trzyma. Ale widzę, że nawet nic tam nie odpadło chyba. Także chyba się tam to kręci. No zobaczymy zaraz, jak to tam wygląda. No i co, tyle na dzisiaj. Jutro w zasadzie mam już te wszystkie pola, które mam zgłoszone do poplonów zasiane. No ale sobie zasieję coś tam więcej jeszcze, bo mi tam chyba powinno zostać ziarna trochę. Także sobie Wysiejemy to wszystko, co tam mamy. Powinno nam jeszcze na jakieś, jak mi się wydaje, z, przynajmniej z obliczeń, na jakieś trzy hektary jeszcze powinno yy, tego materiału wystarczyć. Także wiecie, o co chodzi. Już poprzeczniaki mam zrobione. Jeździłem sobie tak jakby dookoła. Zostały w zasadzie tylko same. A, jeszcze jeden przejazd. Także co, teraz sobie wyjdziemy zaraz zobaczyć, jak to tam, jak to moje kółeczko tam się sprawuje. Nie wiem, czy je nie będę musiał yy, poluzować trochę, bo, bo tam trochę, jak ostatnio patrzyłem, to trochę się to ciężko obracało. No nic, zobaczymy. Zobaczymy, jak to tam wygląda. A, nie wziąłem sobie telefonu. Nie będzie jak przyświecić nawet. No co, kółeczko jest. Tylko co, ciekawe, czy ono się kręci. O, zobaczcie, ono się zablokowało w jednej pozycji. I tak się praktycznie w jednym miejscu stało. Za, za mały odstęp tam zrobiłem. I po prostu wiecie, o co chodzi. A jedna, druga sprawa, że to kółko nie jest, nie jest proste yy, po obręczy i, i też nie da się tego tak super, super ustawić. No i co, tak to pole tutaj wygląda po tym zasianiu. Dosyć przyzwoicie chyba. Yy, tutaj też był owies na tej działce. Zobaczymy, co tutaj jeszcze nam o zostało. No nic, ale myślę, że chyba jeszcze na z dwa hektary powinno wystarczyć. Zobaczymy. Jak nie, to się coś tam będzie kombinowało innego. Także co, na dzisiaj tyle. Kończę ten kawałek eee, i do domu. Jutro, jutro sobie podziałamy.
Z takim innym projektem. Będziecie mieli na następnym filmie. Mam nadzieję, że mi się uda to skończyć. Eee, no i tyle na dzisiaj, także o, pieseł tam czeka na zająca. Liza! Dawaj zająca. Gdzie zając? Szukaj go, szukaj! Szukaj zająca. Dobra, kończę. Także co? Do następnego. Na razie, cześć.